Cześć, siemano moi mili, u PatAndSona żeście zagościli. Właśnie zaczynamy dzisiaj w SnowRunnerka, gramy singlu, zadanie wykonamy i więcej części podostarczamy. Wiertnicze części zamienne razy cztery dostarczyć do magazynu musimy i po drodze jeszcze modyfikacje sobie odkryjemy. Także Rzeka Górska na Alasce, zaczynamy. Oczywiście w błotku, w śniegu się targamy, raczej w śniegu, w lodzie tym razem, więc maszynę odpalamy, ręczny sobie już ściągamy i na mapę spoglądamy. Na mapie modyfikacje mamy, więc cyk, najpierw ją pozaznaczamy. Gdzieś może by to jakoś tak tu wyglądało, by się tędy może gdzieś tu poprzebijało. Zobaczymy, czy nam się uda. E, mam nadzieję, że będzie z tego chluba, a potem sobie dalej z tematem ruszymy i oczywiście mm, zadanie zrobimy. Zobaczmy tylko, jakby to tu wyglądało, czy dojazd tutaj się będzie miało. Jak widać, drzewka cienkie, nie byle jakie, pod ciężarem Tatry są połamane. E, niechby tylko było tu wjeżdżane. Tu już drzewa trudniejsze, ale może jakoś, może jakoś radę damy, może jakoś tam poodsłaniamy. Tylko co by nie było, między te drzewa by się wrzuciło. Uuu, ciężko, ciężko tu jest z dojazdami. Wszystko dobrze między nami? No, ciskaj się. Kurde, dużo by nie brakowało. Trochę innym kątem by się wjechać zdało, a może z tej rzeki. Jakbyśmy tutaj tak jakoś bardziej wjechali, to byśmy bardziej prosto się wyłamali. Hmm, chyba raczej takie mm, wyzwanie to jakimś pick-upem powinno być pojeżdżanie, a nie ja się tutaj klamotem wielkim wtargałem i normalnie prawie, prawie rady nie dałem. Ale tu już radę dajemy. Oczywiście modyfikacje zdobywamy, wysokie zakresy, pokaż listę pojazdów do zastosowania. Mm, no dużo, dużo tych pojazdów mamy. Eee, jeszcze sobie tutaj posprawdzamy, można powiedzieć chyba do większości moich posiadanych pojazdów. Ok, eee, niech i tak będzie, akceptujemy. Oczywiście wstecznym teraz wyjedziemy, no i za zadanie się zabieramy. To, co dzisiaj w planie mamy, więcej części do zdobycia.
Niech i będzie zdobywanie, mój ty miły panie. A wy piszcie w komentarze, jak wy tutaj, co wam będzie dane w darze, jak tą grę tu oceniacie, czy SnowRunnerka w mym wydaniu chętnie oglądacie. Tak można powiedzieć na początku odcineczka, niech będą takie tutaj zapowiedzi, prośby w wasze strony. A gdyby przypadkiem się tobie spodobało, to klikaj, e, klikaj suba i łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę, do tego klikaj w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka. Tu skąd wyruszyliśmy, tutaj sklep z przyczepami mieliśmy, więc oczywiście po przyczepę wracamy, bo cztery razy części dostarczyć mamy. Przyczepę sobie jakąś tutaj zakupimy i oczywiście zaraz tam polecimy, zaraz na mapę zobaczymy, jakąś trasę wytyczymy, także silnik se zgasimy. Paliwo oszczędzamy, ale ja póki co się nie boję, póki co tutaj nie ma stracha. Co ja potrzebuję? Ja potrzebuję jakąś przyczepkę. O, tu modyfikacje jeszcze powłączane, co było wcześniej gdzieś kiedyś mm, grane. Jaką przyczepę by sobie tutaj zabrać? Chyba standardowe burty sobie zakupimy, się tym tu nie przejmujemy. Czerwona przyczepa do czerwonej Tatry jak najbardziej pasuje, więc na mapę już wędruję. Na mapie więcej części to w kontraktach mamy. G R nie, w G R nie, Morrison też nie. Blackbeard, Blackbeard, czarny ptak nam oferuje więcej części do magazynu dostarczania, a więcej części z serwisu mamy do odbierania. E, także do serwisu można powiedzieć prostą drogę mamy, punkty jakieś sobie powyznaczamy. E, także tutaj w tą drogę skręcić musimy i tutaj sobie to załadujemy. Potem sobie tą drogą wrócimy, w tą drogę, oj, w tą drogę sobie skręcimy i dalej tutaj pojedziemy. E, tymi asfaltami, wszystko dobrze między nami. Tutaj jakiegoś skróta zauważyłem, więc się w tereny wpuścimy i cyk, do magazynu pojedziemy. E, jak już tutaj mm, posprawdzałem, w Mm, tutaj w serwisie e, przyczepę e, serwisową mamy, więc się ponaprawiamy, a w magazynie przyczepa cysterna do zyskania, więc będą e, Tatry tankowania. E, ok, mapa jest powytyczana, więc wychodzimy, maszynę palimy i w trasę lecimy. O czym dzisiaj pogadamy? Co my tutaj w darze mamy? E, otóż przerwa była na kanale. Cały czas tutaj walczę stale. Nie wiem, jak często te materiały się na kanale ukazują, no bo jakoś, jakoś, mm, jakby to powiedzieć, tyle co uda mi się nagrać, e, zgrać tutaj, bo oczywiście jeżeli chodzi o SnowRunnera, to z Banankiem gramy, do, na kanał do Bananka również zapraszam. E, no i jak tylko z Banankiem się zgram, jak tylko troszkę czasu mam, <clears throat> no to wtedy takie sobie tu zadania z nim wykonam. Niektóre zadania proste mamy, już niebawem na Alasce z Banankiem się spotkamy. Niektóre właśnie proste, takie jednosinglowe, można powiedzieć wszystkie tutaj, które teraz już pozostawały, to wszystko jest jedno, można powiedzieć samemu jednym kursem do poogarniania, ale gdzieś tam się podzielimy i jakoś te zadania zrobimy. Ja oczywiście na kanale pokazuję ciągle, stale wszystko, co do zrobienia, jak to zrobić mamy, jak tu sobie podziałamy. Wiertnicze części zamienne ładujemy. Wiertnicze części zamienne dwa i na przyczepę dwa. Dziękuję w tym momencie tobie ja. Teraz tak, teraz jest pytanie, czy naprawić się będę w stanie. Tylko sobie e, moment. Chyba tak, trochę D P I myszy zmienimy, bo widzę, że mi tu kamera świruje. Ojej, ale teraz to propsuję. E, profil swój pootwierałem. Przez przypadek właśnie znowu coś ponaciskałem. No, Taterynka, Tatarynka, czy ty dasz radę tutaj wykręcić? Czy ja będę musiał e, za chwilę, kurde, się rozczepić? Bo to teraz jest pytanie. Naprawić się pewnie nie będę w stanie, e, ale spróbujemy. Spróbujemy, funkcję sobie zobaczymy i teraz napraw. E, z bagażnika dachowego, no niestety, mój kolego, bagażnik dachowy chciałbym jednak zostawić. Mm, więc dobra, więc zróbmy to w takim razie tak. E, funkcję sobie otworzymy.
Yy, I tutaj zepsucia sprawdzimy, aczkolwiek trochę silnik niewiele zepsuty mamy. Dobra, to, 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 to więc to sobie poodpuszczamy. Na pewno zatankować się będziemy musieli, ale to na magazynie na spokojnie z przyczepy się wypniemy, przyczepę, cysternę podepniemy i się tam z cysterki zatankujemy. Nie ma tutaj nic do stracenia. E, aż tak zepsuty nie jestem, gorzej właśnie opcja jest paliwa zyskania. Tak więc do magazynu są pojeżdżania. Niedługie te nasze w SnowRunner spotkania. E, zadanie po zadaniu są wykonania, ale e, też i dzięki temu Wam tutaj szansę daję, e, że więcej oglądacie, dłużej tutaj ma- materiały oglądacie, na zasadzie, że mm, większą część, tak? Większą część tego materiału oglądacie. Zresztą na ankietę kiedyś też na kanale dałem i raczej zagłosowaliście w kierunku e, dwóch e, odcinków dwudziestominutowych niż jednego czterdziestominutowego, mówię w, w czasie tygodniowym, tak? Było pytanie, co lepiej, czy w ciągu tygodnia dwa razy po dwadzieścia minut, czy jeden raz czterdzieści. Stwierdziliście, że dwa razy po dwadzieścia, więc w tym kierunku lecimy. Mi też jest dużo łatwiej wygospodarować dwadzieścia minut na przykład na nagrywanie, niż takie, takich czterdzieści minut znajdowanie. No widzę, na skróty tu pojechać chciałem. <clears throat> Dobrze, że A W D sobie pozałączałem, bo bym się raczej tu pod górkę nie wtarmolił i bym się tu normalnie wypirtolił. Dobra, linka, czas na linkę holowanie. Niech i będzie pomaganie. Oczywiście linka jest pod klawiszem na szybkości ee, podpisana, więc są proste tu działania. No, pomagaj, pomagaj, dawaj, dawaj, nie przestawaj. Oczywiście Alaskę tutaj, rzekę górską, e, cały czas tymi samymi samochodami ogarniamy. Tymi samochodami jak tutaj Tatra i Taiga, które tutaj dostarczyłem. E, nie jeździmy na razie nigdzie indziej, no bo tutaj nie ma garażu, dlatego tu samochody zostały dostarczone i wszystkie te zadania zostaną tymi samochodami zaliczone. Dobra, z terenu wyjechaliśmy, prosty asfalt już przed sobą zauważyliśmy, więc do magazynu lecimy. No i oczywiście zadanie zaliczymy. E, gdzieś tam kiedyś wspominałem, że na zmianę z różnych map e, odcinki dawać chciałem, jednak póki co e, tak się e, staje, że po prostu po kolei, tak jak progres mój e, tu daje. Dobra, Niech i będzie teraz ręcznego zaciąganie i ładunkiem zarządzanie. Oczywiście co mamy, rozładujemy i zadanie akceptujemy. Pięknie, fajnie się udało. Długo, długo to nie trwało. Teraz tutaj wykręcić spróbujemy. O, i przyczepa odkryta została. Dla tej przyczepy oczywiście chwała. Funkcję mm, odłączamy sobie przyczepkę. Mm, I teraz cystereczkę. Cystereczkę sobie zapniemy. Chociaż tą cystereczkę to jeszcze pewnie e, będę musiał dostarczyć gdzieś tam do, mm, e, do punktu sprzedania. Więc na pewno będą poza odcinkami takie działania. E, także dołącz przyczepę. No skoro tą już dołączoną mamy, aczkolwiek jeszcze, jeszcze jej nie sprzedamy, bo jeszcze przypadkiem tego paliwa będę potrzebować i potem e, będę sobie żałować. I teraz zatankuj. E, źródło przyczepa cysterna do Tatry do pełna lejemy i oczywiście dziękujemy. E, funkcję odłącz, zamknij, zwolnij ręczny. Dobra, z powrotem pod tą sobie cofniemy. Oczywiście y, dla tych wytrwałych tutaj y, oglądaczy y, mogą oni pozauważać, że czasami te biegi zmieniam, czasami tak nagle zaczynam cofać, bo pod hamulcem wstecznym mam y, przypisany, gdy go mocniej wcisnę, y, no to moje pany automatycznie mi się to wczytuje i oczywiście wtedy się wycofuje, a raczej, jak to się mówi, jedź do tyłu, nie, co, czy cofaj do tyłu, tak, cofaj do tyłu, tak by to się jakoś rozmawiało. Oczywiście cofa się zawsze tylko i do tyłu, nie można cofać jadąc do przodu, dlatego to jest takie prześmiewcze powiedzenie. A ja kończę na dzisiaj moje gadanie. Już w tym momencie zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. Pobawimy się wspaniale. Dziękuję Tobie za oglądanie. No i do widzenia, mój miły panie. Do usłyszenia, do następnego. Trzymaj się. Cześć. A tak na marginesie, ja sobie teraz już wrócę, oddam tą przyczepkę z powrotem do punktu wyjścia. No i tam się przygotuję, kolejne zadanie jakieś spropsuję.